Scena teatralna Trójki.
Jerzy Górzański. Prawy brzeg. Adaptacja i reżyseria Krzysztof Zaleski.
Na Pragę, kto ma odwagę!
Stoję przed bramą kamienicy na ulicy Wileńskiej pod numerem 27.
Na Pragę, na Pragę, kto ma odwagę!
Nie, nie mogłem wtedy słyszeć nawoływań wioślarzy przewożących łodziami lewobrzeżnych warszawiaków na prawy brzeg. Wiosną 1945 roku jeszcze mnie tutaj nie było. Stoję więc pod moją kamienicą, w pobliżu bramy. Tak jak stałem tu kiedyś w czerwcowym zmierzchu 1953 roku, pogodnym i ciepłym. Stoję w tym miejscu, dziś już nieistniejącym. To znaczy, ulica nadal biegnie swoim równym rytmem w kierunku morza, którego nie ma na żadnej mapie świata. Jak niegdyś, kiedy sobie wyobrażałem, że na jej końcu kołyszą się statki przycumowane do nabrzeża. Kamienica zbudowana w 1905 roku poczerniała, z wyszczerbionymi tynkami. Wciąż zachowuje w swoim wnętrzu wszystkie moje dziecinne zaklęcia, przyrzeczenia i fantazje. Jakby wierzyła, że są równoważne z dziwnym zapachem pelargonii sadzonych w balkonowych skrzynkach. Obok kamienicy latarnia pamiętająca jeszcze lata przedwojenne. Smukła u góry z blaszaną czapką, spod której błyska matowo-żółte światło. To on? Tak, on. On nadchodzi o wyznaczonej godzinie, właśnie gdy zapada zmierzch. Magik z elektrowni zatrzymał się. Wyjmuje specjalny klucz i otwiera nim małe drzwiczki umieszczone w dolnej, pogrubionej części latarni. Przekręca włącznik. Snop żółtawego światła pada na chodnik, na jezdnię i na mnie. Oto ja, tutaj, na Wileńskiej w roku śmierci Wissarionowicza Stalina. Wileńska biegła równolegle do dworca wileńskiego. Dworzec oddychał Wileńską.
Wileńska wybiegała ku peronom dworca. Moje czwarte piętro w otaczającej ze wszystkich stron mroczną studnię podwórza kamienicy miało oddech. Nie napotykało na zaporę w postaci rozłożystego, surowego gmachu zbudowanego w manierze klasycystycznej, gdzie mieściła się dyrekcja polskich kolei państwowych. Ten gmach z martwą fasadą, beznadziejnie monotonny w swojej rozmytej szarości. Efekt pomysłu Lalewicza z 1925 roku ograniczał widzenie. Wzbudzał poczucie zamknięcia i izolacji. Moje czwarte piętro miało pomost przestrzenny, umyślnie stworzony dla marzeń i rojeń. Pomost wycelowany w szeroki prześwit między budynkami o szarych, przydymionych tynkach. W linii prostej sięgał aż do dworca wileńskiego, pełnego zgiełku przejeżdżających i odjeżdżających pociągów. To rozedrganie elementów dodatkowo sprawiało wrażenie żywej przestrzeni, bez miaru nieustannie wystukiwanego kołami, oddalającego się i przybliżającego wraz z sennymi gwizdkami lokomotyw. Uciekałem. Biegłem, niesiony napowietrznym wirem ku peronom pobliskiego dworca wileńskiego. Stawiałem pierwsze kroki. 500 pierwszych kroków. Może 5000. Nie ustalono dotąd rzeczywistej liczby kroków, które ma do pokonania dziecko, żeby poczuć się myśliwym lub policjantem. Jedno nie ulega kwestii. Dzieciństwo składa się z samych początków. Uciekałem, biegłem niesiony napowietrznym wirem ku peronom pobliskiego dworca wileńskiego. Dorastałem powoli w wyimaginowanej podróży. Łowiłem uchem dźwięki dobiegające z zamijanych drzwi. Matko Boża Rodzicielko, ene due rabe, spoza gór i rzek wyszliśmy na brzeg, zjadł Tadeusz żabę. Znasz ty ten domek w Toledo, skryty w kratach, automatach? Łamie mnie w krzyżu, będzie padał śnieg. Te uniesienia płynące z ochrypłych patefonów. Ta ostatnia niedziela w zapachach kapusty i naftaliny. Dożywotnia sobota biednych, zawsze z tym samym kogutem, z poderżniętym gardłem, w żałobnym wieńcu włoszczyzny.
A pewnego razu, w ramach obowiązującej więzi klasowej, zszedł do mnie z obrazu inteligent w okularach, z książką w jednej ręce i wypchaną sową w drugiej. Taki inteligent w garniturze tenisu i tym, bo chciał pogadać o walce dwóch światów, ich czarnym i naszym czerwonym. Przebacz, panie, fasadowym inteligentom te długie, diabelskie ogony. Bo za nim jechało na traktorze dziewczę, co pole orze, a za traktorem wierzba kuśtykała, bo się w dziewczęciu migiem zakochała, a na wierzbie listki szyję wyciągały, na kongres pokoju ulecieć by chciały. A za wierzbą wiatr, psotnik, pędził dymy od huty, bo dzięki hutnikom będą chleb i buty. A za hutą piramida stoczniowców podparta żywą śrubą dzielnych stachanowców. A za śrubą piłkarze z gwardyjskiego pionu nieśli transparent: nikt nie zburzy naszego domu. A dalej nie pamiętam, bo zemdlałem.
Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje! Książka twój przyjaciel! Niech żyje przyjaźń między narodami! Niech żyje Związek Radziecki! Ojczyzna międzynarodowego proletariatu! Towarzysze i towarzyszki, majowy kiermasz książki w dzielnicy Praga uważam za otwarty. Związek Radziecki niech żyje! Niech żyje! Niech żyje!
Ulice Pragi. Targowa. Tam na rogu kamienica zamieszkana wyłącznie przez sowieckich oficerów. Z okien swoich mieszkań patrzyli nie tylko na cerkiew świętej Marii Magdaleny, również na pomnik Braterstwa Broni. Czterech śpiących, trzech walczących, jak ochrzcili monument Prażanie. Ulice Pragi i ludzie z praskich ulic. Ten Boży nieszczęśnik, wysoki, chudy, o bladawej twarzy, niechlujny i zabiedzony, chodził po Wileńskiej, właściwie kroczył dostojnie, z palcem wskazującym lewej ręki, jakżeby inaczej, od serca, wycelowanym łagodnie w niebo, jak gdyby chciał przestrzec. Uważajcie, kochani, Bóg czuwa i widzi wszystko, co dzieje się na waszej ulicy, w waszych domach i waszych sercach, duszach i mózgach. Te jego oczy Niby martwe, jarzyły się nad niepowagą i bezbronnością nie z tego świata. W tych oczach myszkinowskich, dostojewskich bezkresna Ruś praska, zraniona do żywego, skaleczona, skrzywdzona, wyrzucająca ułamki, drobiny świetlistości. Miał kontakt z Bogiem? Może i miał. A na Targowej widywałem pod koniec lat 50. Antoniego Kolczyńskiego. Kolka, mistrz Polski i Europy. Widziałem go, chwiejącego się na nogach, ukrytego za podwójną gardą, już nie przy linach ringu, zwykle w pobliżu knajp. Przed nim był mur, a nie liny i nie mógł, nie potrafił się od niego odbić, żeby ruszyć z właściwą sobie niesłychaną ambicją do decydującego ataku przeciwko życiu. Tak. Różnych ludzi można było spotkać wtedy na praskiej ulicy.
Górzański! Górzański!
Pan Gustaw Flaubert? Co pan tutaj robi?
Stoję przed budką z gazetami obok bramy twojej kamienicy na Wileńskiej 27 i śnię się tobie. Co niesiesz na tej tacy? I dokąd się teraz udajesz?
Napoleonki. Idę na ulicę Konopacką.
W jakim celu?
Szukam jakiegoś zacisznego kąta, żeby wreszcie porządnie najeść się tych moich ulubionych ciastek.
Zaczekaj, chłopcze.
Tak, panie Flaubert?
Co jest zasadniczym tematem moich książek pani Bovary i Szkoły Uczuć?
Kryzys moralności i rozkład kultury mieszczańskiej.
Skąd to wiesz? Przecież nie czytałeś jeszcze tych powieści.
No, to dzięki temu, że pan mi się śni. A ja zawsze śnię z wyprzedzeniem. Dzięki temu wielkich pisarzy światowych, takich jak pan, poznam znacznie wcześniej, we śnie, zanim po latach przeczytam na jawie.
A, podobasz mi się. Pamiętaj, chłopcze, prowadź życie mieszczanina regularne i uporządkowane, aby twoja twórczość była oryginalna i rewolucyjna.
Dobrze, proszę pana.
Dokąd tak się śpieszysz?
No, chcę chociaż przez chwilę być sam.
Zostawiasz mnie samego na Wileńskiej?
Bardzo przepraszam, panie Flaubert, ale wszystkiemu winien ten mój egoizm. Nie znosi spóły w konsumowaniu wyrobów cukierniczych.
Spóły mówisz? Nawet spóły ze mną?
Niestety, nawet z kimś o tak wysublimowanych poglądach na materię powieści jak pan.
Nie, słuchaj, chłopcze. Ograniczać się jedynie do żołądka to grzech dzieciństwa.
Nic na to nie poradzę.
Będziesz musiał ten grzech odkupić.
Jak?
Czasem wytrwałych odwołań i powrotów. Racje biologiczne, ma się rozumieć, nie redukują racji uczuciowych.
Kocham ludzi nawet wtedy, kiedy jestem głodny.
Wzruszyłeś mnie, chłopcze, naprawdę wzruszyłeś.
Panie Flaubert! Panie Flaubert! Dokąd pan idzie?
Tam, pod cerkiew świętej Marii Magdaleny, zaraz, jak się nazywa ta ulica, przy której ona stoi? Co? Przypomnij mi, Górzański.
To ulica Targowa, proszę pana.
A tak, Targowa, Targowa.
I co pan będzie robił tam na Targowej pod cerkwią?
Uniosę się w górę. Do widzenia, Górzański.
Do widzenia, panie Flaubert! Do widzenia!
O tak. Ulice Pragi bez ojcowskiej kontroli to była nie lada atrakcja. Inżynierska 4, kino Syrena. Gaśnie światło na widowni. Cały drżę z emocji. Razem ze wszystkimi widzami wpadam w absolutną ciemność. Za chwilę się z niej wynurzę. Terkoczący projektor wyrzuca strumień lawy przez otwór w tylnej ścianie i zalewa ekran widmowym blaskiem. Ten blask odbija się od ekranu i pada na widownię. Moja twarz, jak twarze wszystkich widzów, jest odświętna i pełna oczekiwania. W kinie Syrena na Inżynierskiej toczyły się walki powietrzne. Dawali mściwego jastrzębia. Amerykański obraz o załodze latającej fortecy walczącej z Japończykami gdzieś na Filipinach. Nieletnim wstęp wzbroniony. U wejścia za szkłem gabloty uśmiechał się do nas sierżant Winocki, grany przez Johna Garfielda. Idźcie do domu, chłopcy, wojna się dla was skończyła. Bitwa o Anglię skończyła się dawno, jednak niebo nad Pragą wciąż było angielskie. Zielone jak trawa na boisku Chelsea, a my na Spitfire'ach, na Hurricanach. Spadaliśmy z góry na karki Messerschmittów. Chłopięca załoga od kapitana Zumbacha i kapitana Maka z dywizjonu 303. Pogromcy Focke-Wulfów. Lądowaliśmy o zmierzchu z przestrzelonymi skrzydłami na skwerze przy Konopackiej. Lecz w nocy, porwany entuzjazmem oddział budowniczych począł przemieniać nasz pas startowy w pole uciętych głów. Z zimnego światła wschodu powoli wyrastały tysiące oczu oślepiające jutrzenki swobody, od której przedmieścia włosów powstaną jak na rozkaz. Języki ulic popełzną w stronę milczących słów. Serca podwórek uderzą rytmem defiladowych kroków. Szyję frontonów zaciśnie czerwień zachłannych flag. Czarne wstążki będą powiewać na cmentarzysku.
Naszych Spitfire'ów, naszych Hurricanów, naszych niecierpliwych snów. Na rogu Wileńskiej i Zaokopowej była końska jatka. A w środku u końskiego rzeźnika strojna praska Ameryka, gabardyna, brylantyna, ondulacja, krem, halina. Jeszcze jaka Ameryka, tłum przy ladzie się przepycha. To jest Ameryka, to słynne USA. W Ameryce są miliony, można mieć aż 4 żony. To mi dopiero raj, zamiast świńskiego ryja koński łeb z Arizony. Gdzie tam, panie Ameryka? To idą pod nóż nasze kawaleryjskie bułanki. Słodkawy smak pobojowisk, zatopiony na dnie garnków.
Co tu robisz, maleńki? Przed kinem Syrena w ten grudniowy mróz?
Przytupuję z zimna.
Nie poszedłeś na film ze mną w roli głównej? Nieładnie.
Chciałem pójść, ale mnie nie wpuścili. Film Gilda dozwolony jest od 18 lat.
<laughs> Wiesz, mały, trudno, żeby filmy, w których gram ja, Rita Hayworth, były dozwolone dla małych dzieciaków.
Nie jestem już małym dzieciakiem.
A ile masz lat?
10.
O, to już z ciebie kawał faceta.
Też im to mówiłem i nie wpuścili.
Nie przejmuj się, mały. Mamy dopiero rok 1948. Może wpuszczą cię później. Idę.
Jak to?
Ktoś na mnie czeka. No chyba sam rozumiesz. Chcesz mi coś powiedzieć na pożegnanie?
Chcę powiedzieć, że ja panią... Chcę powiedzieć tylko to, że dolar dla mnie zawsze znaczył dolar.
Od razu wiedziałam, że z ciebie prawdziwy twardziel. Tylko skąd znasz kwestię z filmu Gilda, na którym jeszcze nie byłeś?
Po prostu. Śnię z wyprzedzeniem. Już to tłumaczyłem panu Flobertowi. Polega to na tym...
Wybacz, mały, ale muszę już iść. Aha. Jeżeli się dowiem, że dalej romansujesz z tą Carą Leander, to pamiętaj, między nami wszystko skończone. Myślisz, że nie wiem, co ta zdzira śpiewała dla ciebie w kinie na filmie La Habanera? Czy miłość może być grzechem? Co ona wie o miłości? Szmata jedna. To pa, mały. I pamiętaj, co ci powiedziała twoja Rita. Amado mio, kochaj mnie zawsze. Promień miłości zapal już dziś.
Tak. Dom rodzinny i szkoła były to mało znaczące dodatki do kina Syrena i do gry w piłkę nożną. Na skwerze przy ulicy 11 listopada miałem swoją praską Copacabanę. Mecze dzieciństwa. Od rana do zmierzchu. Letnie poranki, kiedy piłka wschodzi i dokąd zapada. Ale plac do gry to tylko złudzenie brazylijskiej plaży. Szarobury piasek, pełen szkiełek raniących kolana i łokcie i bramki z powietrza, zamiast słupków kamienie i szczury szybkie między kamieniami, nie do obrony, bo strzelane po ziemi. Ich długie ogony wzniecały obłoczki kurzu. Stałem na bramce i po każdym przepuszczonym szczurze moja biedna piłka sznurowana z cyckiem podwiązanym jak pępowina toczyła się tam, gdzie w wysokiej trawie leżała ćma nocna, wyczerpana po pijackiej orgii, rozmazana szminka, zacieki na policzkach. Biegłem po piłkę w kierunku czarnej sukienki, w stronę satyny błyszczącej w słońcu. Patrz, co mi zrobiły te chłopy, powtarzała, jakby była nakręcaną lalką. W końcu przeniosłem się z praskiej Copacabany na stadion Polonii przy Konwiktorskiej. Stało się tak mniej więcej w połowie lat 50. za sprawą trenera Jerzego Szularza, który mnie wypatrzył wśród walcujących dzikusów i zaproponował grę w barwach czarnych koszul. To był ważny moment w moim życiu. Jedyne marzenie, które naprawdę się spełniło.
Stachu, wróć, daruję ci winy, porzuć inne dziewczyny, wróć do mnie, wróć.
Spełniło się także moje drugie marzenie. Polonia Warszawa po 54 latach po raz drugi wywalczyła tytuł mistrza Polski w ostatnim roku ubiegłego stulecia. Nie doczekał tego triumfu Krzyś Mętrak, wychowanek Polonii, krytyk literacki, filmowy, felietonista sportowy. Zmarł przedwcześnie. Triumfu Polonii doczekali inni moi przyjaciele: Janusz Zaorski, Filip Bajon, Tomek Bronowski, Darek Skarupiński i jeszcze inni. Krzyś Mętrak jest dalej obecny na tym samym boisku, na którym wspólnie rozgrywamy swój twardy mecz życia i nie zadawala nas żaden zwycięski remis. Moja latarnia na Wileńskiej.
Już jej nie ma. Ta betonowa z upiornym niebieskawym światłem neonowym wydaje z siebie pokutne jęki i zawodzenia męczennicy postępu w mało postępowym otoczeniu. W łagodnym świetle mojej starej latarni była jakaś sprawiedliwość łącząca ludzi i rzeczy.
Ty, Górzański!
Słucham.
Co słucham? Jesteś Górzański Jurek z Wileńskiej 27?
Tak.
No to jak? <laughs> Nie poznajesz mnie.
Bartek! Bartek Węgrzyn, co tu robisz?
A ty co ty robisz? Nie wiesz. Wracamy razem z kiermaszu książki. Ty, ja, z nami jeszcze Jurek Rymarski i Rysiek Bogucki.
Rysiek?
No.
Rysiek ten gruby pseudobeka?
On!
Czyli jest maj 1950 roku.
A, zgadza się. I zimno jest.
Chorąży pokoju towarzysz Józef Stalin! Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje!
Ach, kiedy ten dziad zdechnie?
Dżugaszwili? Za 3 lata. Cała nasza klasa będzie wtedy płakać.
Och, cała?
Nie, nie. Ty nie. Ja też nie.
Najgłośniej to wtedy ryczał.
Iwanow. Mówiliśmy na niego kacap. Synu beka.
Ty, Górka, a skąd ty właściwie wiesz, co będzie za 3 lata?
Śnie zawsze z wyprzedzeniem.
A co się ze mną stanie, to też wiesz?
Wiem, ale wolę ci nie mówić.
<laughs> Możesz mi powiedzieć, przecież ja już nie żyję.
Wpadniesz pod tramwaj na rogu 11 listopada i Targowej.
Na 11 listopada? Tam było więzienie śledcze, nie?
Chorąży pokoju towarzysz Józef Stalin! Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje!
Tak.
A co będzie z resztą naszej paki?
Rysiek Bogucki zrobi skok na budkę ze słodyczami. Nie przyjdzie na twój pogrzeb, bo będzie właśnie siedział w poprawczaku.
A Jurek Rymarski?
Jurek utonie w czerwcu 1957 roku w Wiśle. Nigdy nie znajdą jego ciała. Pewnie popłynęło do morza. Wiesz, kiedyś myślałem, że na końcu naszej ulicy jest takie morze, którego nie ma na żadnej mapie świata. I że na końcu Wileńskiej kołyszą się statki przycumowane do nabrzeża.
Ty, Górka, to zawsze byłeś poeta. <laughs> Chodź, idziemy z chłopakami na dechy. Jest zabawa.
Gdzie?
Gdzie? Jak to gdzie? W Parku Praskim. Spotkasz tam tę rudą Jolkę z Targówka. Będziesz się z nią całował. <laughs> No chodź, Górka. Ona tam na ciebie czeka.
Nie czekaj, mamo. Ja z tańców nie wrócę. 30 fetniaków trzyma za włosy 30 frajerów, nisko przy ziemi, by wziąć ich pod fleki. 30 orkiesów z ostrymi kosami szuka 30 serc. Nie czekaj, mamo. Burza nadciąga od Annopola. Grzechoczą na wietrze żarówki. Panny w popłochu gubią uśmiechy, do skoku czają się urki. Błyskawica jak nóż cienki ma zimne oczy zabójcy. Z 30 frajerskich serc jedno obficie broczy. Ja z tańców nie wrócę. Bartek Węgrzy? Myślałem, że już poszedłeś.
Nie, czekam na tramwaj.
Zoba. Lecą, widzisz? Zobach. Kołaczkowski Mak, Dywizjon 303.
Taki hurikan to ma 8 karabinów maszynowych.
Colt Browning, kaliber 7,7 mm. A Spitfire'y mają jeszcze dwa działka.
Myślałem, że tu do nas lecą, że tu wylądują, u nas na Pradze.
Ale polecieli dalej.
Szkoda, nie?
No. Co? Już idziesz?
Widzisz tam?
Tak. Twój tramwaj już jedzie. Może ich jeszcze dogonisz.
Kogo?
O tych naszych chłopaków z dywizjonu 303.
To lecę, cześć.
Jest taka ulica Wileńska na Pradze, nad którą nigdy nie przelatywały wędrowne żurawie. Tylko stada wron w mgiełce grudniowej. Tylko gołębie kołujące wysoko w czystym powietrzu majowym. A tramwaj w granatowym zmierzchu, mknący środkiem jezdni, rozjarzony od wewnątrz żółtawym światłem, wiózł na tylnym pomoście kapitana Nemo. Ach, ten Caruso podwodnej podróży, wabiący śpiewem chłopców z okolicznych domów. I biegli za nim ci, co nie potrafili szybko uciekać przed umundurowanymi psami. Poprawczaki pełne były samotnych krótkodystansowców. I ci, co mieli pójść do wojska, by służyć ku chwale ojczyzny. Twardziele, tęgie chojraki, których wreszcie złamało prawo podmiejskiej dintojry. I ci z dobrych domów, poddani kaprysowi chwili, dobiec do rogu i zawrócić, bo już zapisano im zawód inżynier. I ci drobni marzyciele, niebieskie ptaki, wytatuowane cwane gapy, ministranci, maminsynki, leje, pikieciarze, za to lubikini w marynarkach z samodziału i w skokach, 3 razy szytych. I ci, co rżnęli się mojkami za bilet na ostatni seans filmowy, bo akurat dawali dzieci ulicy. Widziałem ruchomą biel koszul w gęstniejącym mroku. Słyszałem ich oddechy. Czułem zapach rozgrzanych ciał. Byłem ich kochanką na wysokim piętrze, przywiązaną do wszystkich luster, do swojej sukienki i szminki, do stosu pacierzowego, do włosów i paznokci, do najdroższej limfy, żeby nie ulec śpiewnej pokusie kapitana Nemo, aż ich pochłonął wir ciemnych galaktyk.
Ramona, twe ciało pręży się mi gnie. Ramona, twych ramion lasso pokryć mnie. O kwiecie prerii, szczęście, radość, ból i łzy. Ramona, Ramona, to ty.
W słuchowisku według poezji i prozy Jerzego Górzańskiego wystąpili Mariusz Benoit, Maria Pakulnis, Jarosław Gajewski, Cezary Kwieciński, Wojciech Solarz. Opracowanie muzyczne Małgorzata Małaszko, realizacja akustyczna Andrzej Brzoska. Adaptacja i reżyseria Krzysztof Zaleski.